Co to jest kandydoza narządów płciowych? Kandydoza błon śluzowych narządów płciowych jest zakażeniem drożdżakowym. Najczęstszym patogenem jest Candida albicans, rzadziej Candida glabrata. Jak często występuje kandydoza narządów płciowych? Kandydoza błon śluzowych narządów płciowych jest częstą chorobą leczoną zarówno przez dermatologów, jak i ginekologów. Jakie są objawy kandydozy narządów płciowych? U kobiet obserwuje się najczęściej zaczerwienienie i obrzęk sromu z serowatą wydzieliną na błonie śluzowej przy wejściu do pochwy. U mężczyzn zmiany dotyczą prącia, żołędzi i napletka. Dominują u nich zmiany rumieniowe, niekiedy pojawiają się grudki i pęcherzyki. Co robić w przypadku pojawienia się zmian wskazujących na kandydozę narządów płciowych? W przypadku pojawienia się zmian wskazujących na kandydozę narządów płciowych należy zgłosić się do lekarza P O S, ginekologa lub dermatologa. W jaki sposób lekarz rozpoznaje kandydozę narządów płciowych? Rozpoznanie kandydozy narządów płciowych ustala się na podstawie typowego dla tej jednostki chorobowej obrazu klinicznego. W celu potwierdzenia należy wykonać badanie mykologiczne próbek pobranych ze zmian. Jakie są metody leczenia kandydozy narządów płciowych? W kandydozie narządów płciowych stosuje się leki przeciwgrzybicze podawane miejscowo lub ogólnie. Należy pamiętać o leczeniu partnerów seksualnych.